W świecie Pokemonów przyzwyczailiśmy się, że potęgę danego stworka widać na pierwszy rzut oka. Smoki ziejące ogniem, legendarne bestie władające burzami, czy gigantyczne jaszczury trzęsące ziemią przy każdym kroku. Ale co jeśli powiem wam, że ta zasada nie sprawdza się w każdym przypadku? Że czasem ten mały, niepozorny stworek, którego mijasz w jaskini lub na drodze do centrum Pokémon, potrafi pozbawić cię życia jednym ruchem. Dziś przyjrzymy się kilku Pokemonom, które mimo niepozornego, często niewinnego wyglądu, skrywają w sobie moc, której nie powstydziłyby się legendarne Pokemony. W skrócie, zapraszam na listę Pokemonów, które wyglądają na słabe, ale w rzeczywistości są przerażająco silne. Tak jak przerażająco dobra jest świeża oferta napojów w proszku HOLY, czyli lepszej alternatywy dla tradycyjnych energetyków i przesłodzonych soft drinków. W ofercie znajdziecie aż cztery typy napojów. HOLY Energy, które pobudzi was lepiej niż dobry obiadek Snorlaxa, HOLY Hydration, nawadniające lepiej niż Hydro Pump Blastoise'a, HOLY Ice Tea, orzeźwiające lepiej niż Ice Beam Laprasa oraz HOLY Milkshakes, pyszniejsze od świeżego mleka Miltanka. Tak więc dla każdego znajdzie się coś dobrego. Wszystkie dzięki użyciu naturalnych aromatów i witamin mają super owocowy smak, zero cukru oraz mało kalorii, bo zaledwie dwadzieścia na pół litra napoju. A dodatkowo takie pół litra po zniżce kosztuje tylko około trzy złote, co porównując do ceny pół litra Energola za sześć złotych jest całkiem niezłym dealem. Od siebie mogę z całego serca polecić jabłkowego Energy i malinowo-waniliową hibiskusową herbatę. Ale nie musicie wierzyć mi na słowo. Na początek możecie zamówić sobie starter set, na który składa się wiele smaków z każdej linii i samodzielnie przetestować, który smakuje wam bardziej. Z kodem KATAKU dostaniecie dziesięcioprocentową zniżkę na całe swoje zamówienie, a gdyby jakimś cudem wam nie zasmakowało, HOLY oferuje trzydziestodniową gwarancję zwrotu pieniędzy bez podania przyczyny, jeśli odeślecie produkt i nie zużyjecie więcej niż dziesięć procent zawartości. Jak dla mnie bardzo uczciwa oferta, tak więc wbijajcie w link w opisie, żeby sprawdzić ofertę HOLY, a my wracamy do tematu odcinka. Wyobraź sobie, że przemierzasz starożytne pokemonowe ruiny i widzisz znak wyryty w kamieniu. Prosty, cienki, ledwo będący czymś więcej niż kształtem litery. Oto Unown. Na pierwszy rzut oka wygląda jak zwykły symbol. Czarna sylwetka z dużym białym okiem unosząca się w powietrzu, przypominająca raczej dekorację w ruinach niż potężnego stwora. Choć same Unowny wydają się być niemal bezbronne, to gdy zbierają się w grupy, a ich symbole splatają się w sekwencje, stają się czymś więcej. Są w stanie zniekształcać rzeczywistość tak, aby odpowiadała marzeniom i pragnieniom osoby, która je kontroluje. Razem potrafią zakrzywiać rzeczywistość, tworzyć iluzje lub nadać sens myślom tych, którzy je otaczają. Jeden z opisów mówi, że gdy znajdują się w ruinach, stają się częścią starożytnych symboli, jak gdyby same były pismem mającym władzę nad światem, który je otacza. Gdyby ktoś kiedyś jakimś cudem zdobył, nie wiem, pięćdziesiąt, może sto Unownów, mógłby prawdopodobnie na spokojnie zmieniać za ich pomocą rzeczywistość.
Ich wygląd symbolizuje pierwotność, jakby były starożytnymi hieroglifami, które istniały przed rozwiniętym językiem. Nie wiadomo, czy zostały stworzone przez ludzi jako pismo, czy też są starszym bytem, od którego mowa i pismo się wywodzą. Przejdźmy teraz do stworzenia, które wygląda na bezbronne, delikatne, wręcz może przestraszone. Oto Mimikyu. Sam w sobie jest niewielki, jego wysokość to zaledwie dwadzieścia centymetrów. Całe jego ciało ukryte jest pod starym, podartym płótnem, które udaje Pikachu. Żółta szmata z uszami, namalowane oczy i policzki oraz sztuczny ogonek z patyka. To przebranie wydaje się niemal zabawne, może nawet dziecinne. Taki cosplayowy duch, a nie potężny potwór. Jednak pod tą maską kryje się coś znacznie mroczniejszego. Kiedy kostium zostaje naruszony, jego szmaciana głowa opada, a z wnętrza wydobywają się cienie, jakby coś kompletnie przerażającego było w środku. Jeśli ktoś spróbuje zerknąć pod jego strój, może się to w najlepszym wypadku skończyć tajemniczą chorobą, a w najgorszym bolesną śmiercią. To buduje aurę grozy i tajemnicy, która zupełnie kontrastuje z pozornie przyjaznym wyglądem stworka. Dodatkowo jest jednym z garstki Pokemonów dysponującym swoim unikatowym Z-move'em, podczas którego dosłownie zamyka przeciwnika w swoim przebraniu sam na sam z jego przerażającą, prawdziwą formą. Chandelure to dobry przykład Pokemona, który co prawda nie wygląda na najsłabszego Pokemona z tego zestawienia, ale na pierwszy rzut oka prezentuje się bardziej jak klimatyczny gadżet niż coś, co naprawdę może stanowić zagrożenie. I paradoksalnie to w jego niepozornym wyglądzie kryje się część siły tego stworka. No bo spójrzmy prawdzie w oczy, nie sądzę, aby wśród moich widzów znalazła się choć jedna osoba, która wzgardziłaby takim żyrandolem. Jednak jego lore nie pozostawia złudzeń. Środek nocy, ruiny starej rezydencji. Przechadzasz się po niej i twoim oczom ukazuje się żyrandol stylizowany na ducha zawieszony nad schodami. Patrzysz na niego i myślisz, bardzo klimatyczna ozdoba, ale nic więcej. Może nieco odstrasza, ale raczej jest to zwykła dekoracja, a nie potężny przeciwnik. I już wpadłeś w sidła. Płomienie tego Pokemona nie palą ciała, palą duszę człowieka lub też innych Pokemonów. Gdy zaczyna machać swoimi ramionami, wciąga cię w hipnotyczny trans, po czym pochłania twoje siły życiowe. Twoje ciało staje się zaledwie pustą powłoką, a ty, jako doszczętnie spalony duch, błąkasz się w świecie żywych. Bez celu, zagubiony, jakbyś utkwił między światami. Domy, w których zamiast zwykłych lamp znajdują się szandalury, stają się miejscami licznych tragedii. Mieszkańcy umierają w niewyjaśnionych okolicznościach lub po prostu znikają bez śladu. Możecie powiedzieć, że Chandelure wcale nie wygląda na słabego Pokemona, jednak w zestawieniu z mocą, którą dysponuje, jego wygląd jest wręcz zwodniczy, co zresztą tyczy się wielu duchowych Pokemonów, o czym jeszcze się na przestrzeni tego filmu przekonacie. Lanturn to kolejny Pokemon z niepozornym wyglądem, który kryje bardzo potężną umiejętność. Z wyglądu przypomina niewielką, spokojną rybę głębinową.
Jednak jego prawdziwa potęga ujawnia się w ciemnościach oceanu, gdzie staje się nie tylko mistrzem kamuflażu, ale i skutecznym drapieżnikiem. Jego zdolność do emitowania intensywnego światła sprawia, że jest widoczny z powierzchni nawet z głębokości pięciu kilometrów, czym zasłużył sobie na przydomek głębinowej gwiazdy, który ani trochę nie został nadany na wyrost. Bo widzicie, w wodnym środowisku światło słoneczne dociera do głębokości około dwustu metrów, a jego rozproszone promienie, i to jeszcze w idealnych warunkach, mogą sięgać do zaledwie jednego kilometra. Lanturn przebija ten wynik pięciokrotnie, tak więc w starciu z tym Pokemonem w każdej chwili kilka metrów od was może się pojawić mikrosłońce. Nawet nie chcę myśleć, co stałoby się z ludzkim nerwem wzroku, gdyby zostało wystawione na działanie tak jasnego obiektu, ale myślę, że permanentna ślepota byłaby gwarantowana. Widząc Garbodora, czyli, no nie oszukujmy się, kupę śmieci, nie pomyślałbym, że ten Pokémon jest w stanie od tak z łatwością kogoś zabić. No, a jednak tak jest. Wzrostem dorównuje on dorosłemu człowiekowi, a jego masa przekracza sto kilogramów. Już same gabaryty, o których często jako fani zapominamy, sprawiają, że ten śmieciowy Pokémon budzi nieco większy respekt. Jednak to, co czyni Garbodora wyjątkowym, to jego zdolności ofensywne. Strategia jest dość prosta. Najpierw osłabia on przeciwnika swoim trującym oddechem, który prędzej czy później zadziała. W końcu mało kto może wiecznie walczyć nie oddychając. Następnie używa toksycznej wydzieliny ze swojej prawej ręki, która momentalnie powoduje u takiego otumanionego delikwenta śmierć. Mimo tego, że jest on dosłownie Pokemonem śmieciem, to potrafi być bardzo niebezpieczny. Z wyglądu Magcargo wydaje się jednym ze słabszych Pokemonów całej serii. Powolny i kruchy ślimak o ciele z pozornie nietrwałej lawy i skorupie, która potrafi pęknąć od najmniejszego uderzenia. Wielu trenerów omija go, uznając, że w walce nie ma szans z potężniejszymi przeciwnikami. Jednak prawdziwa siła Magcargo tkwi nie w szybkości czy odporności fizycznej, lecz w jego naturze i zdolnościach, które przekraczają granice zwykłego pojmowania mocy. Ten ślimakowaty Pokémon zbudowany jest niemal w całości z żywej magmy, której temperatura przekracza dziesięć tysięcy stopni Celsjusza. Każda kropla wody, która dotknie jego ciała, natychmiast wyparowuje, a powietrze wokół niego drży od żaru. Jest to stworzenie, które z logicznego punktu widzenia nie ma prawa funkcjonować w żadnym innym środowisku niż rozżarzone wulkany. Choć jego skorupa z zastygłej lawy jest krucha i nierówna, to w rzeczywistości stanowi rezerwuar ogromnej energii. Magcargo potrafi magazynować w niej potężne ilości ciepła. Gdy skorupa pęknie, nasz ognisty ślimak po prostu zanurza się w magmie i odradza, jakby śmierć nie miała nad nim władzy. Od tysięcy lat zamieszkuje kratery wulkanów, będąc niemym świadkiem ich erupcji i przemian ziemi.
W starożytnych legendach pojawia się przekonanie, że nagłe pojawienie się wielu Magcargo zwiastuje nadchodzącą erupcję. To oznaka ich więzi z samym sercem planety. Magcargo nie jest więc bezbronnym stworzeniem, ale żywym uosobieniem sił natury. Powolnym, spokojnym i wiecznym, jak płynąca magma, której nie sposób powstrzymać. Wracamy do duchów z niepozornym wyglądem. Na pierwszy rzut oka Froslass wydaje się eterycznym, niemal delikatnym bytem. Jej smukła kobieca sylwetka przypominająca ducha w kimonie oraz sposób, w jaki unosi się w powietrzu, budzi raczej podziw niż strach. Jednak pod tą pozorną łagodnością kryje się potężna i mroczna istota, której natura została spleciona z lodem, samotnością i żalem. Według legend Froslass powstaje, gdy dusza kobiety zmarłej w górach łączy się z soplem lodu. Szybka ciekawostka. Ludzka krew zaczyna zamarzać, gdy osiągnie minus dwa stopnie Celsjusza, a mroźny oddech Froslass wynosi minus pięćdziesiąt stopni. Co jeszcze nie byłoby takie złe, gdyby nie fakt, że zamrażanie mężczyzn wspinających się po górach to dosłownie hobby tego Pokemona. Potem układa ich w swojej jaskini jak figurki kolekcjonerskie, a nawet zjada ich dusze. Co więcej, Froslass czasem schodzi z gór do ludzkich domów i puka do ich drzwi, szukając ofiary. To kolejny przykład ducha, który jest dużo silniejszy i bardziej niebezpieczny niż mogłoby się wydawać. Swoobat może wydawać się niegroźny, a nawet zabawny. Mały, niebieski nietoperz z sercem na pysku sprawia, że trudno brać go na poważnie. Wielu trenerów uważa go za urocze stworzenie, które bardziej nadaje się do towarzystwa niż walki. Jednak pod tą sympatyczną powierzchnią kryje się Pokémon o niezwykłej, często niedocenianej sile. Swoobat potrafi generować ultradźwięki o różnych częstotliwościach. I powiecie, to przecież nic niezwykłego. W końcu chociażby Zubaty też używają tej zdolności na co dzień, a jakoś nie znalazły się na tej liście. A ja wtedy zapytam, no dobrze, ale czy Zubaty potrafią za ich pomocą kruszyć beton i wyburzać ściany? No właśnie. Kiedy Swoobat porusza ogonem z odpowiednią prędkością, powietrze wokół zaczyna drżeć, a fale dźwiękowe uderzają z siłą, która w najlepszym wypadku połamie wam wszystkie kości w ciele, a w najgorszym doprowadzi do natychmiastowej śmierci. Dodatkowo w naturze Pokémon ten słynie też z czegoś bardziej subtelnego. Jego dźwięki potrafią wpływać na emocje. Gdy samiec emituje ultradźwięki podczas zalotów, każdy, kto je usłyszy, odczuwa nagłe uniesienie i radość. Tak więc władają one nie tylko niszczycielską siłą ultradźwięków, ale także potrafią do pewnego stopnia kontrolować emocje. Tinkaton bez swojego młotka wygląda na dość słabego Pokemona. No spójrzcie tylko na tego różowego, drobnego skrzata z szerokim uśmiechem i świecącymi oczami. Jego wygląd bardziej przypomina psotne dziecko niż wojownika. Ale każdy, kto da się zwieść tej pozornej słodyczy, szybko przekonuje się, że to jedno z najbardziej niebezpiecznych i nieprzewidywalnych stworzeń w pokemonowym świecie. Jest on dużo, Dużo silniejszy niż by się wydawało, biorąc pod uwagę, że jego młot waży aż sto kilogramów, a jego waga nie stanowi dla Tinkatona żadnego wyzwania. Potrafi nim wymachiwać z łatwością i precyzją, jakby był zrobiony z gąbki, więc możemy śmiało uznać, że jest on w stanie unieść i cięższe przedmioty. Choć potrafi być przebiegły i inteligentny, jego natura jest dzika i nieokiełznana. Znany jest z tego, że ciska głazami w niebo tylko po to, by strącić przelatujące Corviknighty. To właśnie przez te Pokemony w regionie Paldea zrezygnowano z Corviknightów jako Pokemonów transportowych. Tak więc, żebyśmy mieli jasność, Tinkatony to siła, nad którą ludzie nie mogli zapanować do tego stopnia, że musieli przeorganizować system transportu w całym regionie. A to wszystko zamknięte w ciele małego, różowego gnoma. Okej, teraz przejdźmy sobie do omówienia mityków, którym postanowiłem przydzielić osobną kategorię, ponieważ większość fanów serii zdaje sobie sprawę, że pomimo ich niepozornego wyglądu, są to naprawdę silne Pokemony. To stworki wpisujące się w ten materiał idealnie, tak więc nie mogłem ich tutaj nie umieścić. A pierwszym z tych stworków jest Jirachi. W końcu nie wygląda on na silnego, szczególnie w porównaniu do innych mitycznych Pokemonów, takich jak Arceus, Darkrai czy Volcanion. Według Pokédexu Jirachi budzi się na tydzień co tysiąc lat i jest w stanie spełnić wtedy trzy dowolne życzenia. Niestety nie do końca wiemy, jak właściwie to robi. W filmie Jirachi Wishmaker Pokémon ten nie jest w stanie stworzyć życzonego obiektu, może go jedynie przeteleportować. Za to w serii anime Pokémon Black and White jest on już w stanie spełniać życzenia bez konieczności używania teleportacji. We wcześniej wspomnianym filmie Jirachi był w stanie stworzyć potwornego Groudona, który był całkowicie zły. Więc mimo tego, że nie wiemy, jak potężny jest Jirachi, jest na pewno dużo silniejszy niż wskazuje na to jego wygląd. Kolejnym niepozornym mitykiem jest Celebi. Jego wygląd nie wskazuje na to, żeby był jakoś niesamowicie potężny, jednak potrafi on podróżować w czasie, co samo w sobie jest dość silną mocą. W filmie Celebi The Voice of the Forest moc tego Pokemona sprawia, że gdziekolwiek się pojawi, rozkwita tam roślinność, która jest w stanie go wyleczyć, gdy umiera. Celebi sam w sobie również jest w stanie leczyć rany swoje i innych oraz potrafi wyzwolić falę potężnej energii telekinetycznej w celu samoobrony. Następnie mamy Mew, Pokemona, który potrafi użyć praktycznie każdego istniejącego ataku, niezależnie od typu. Potrafi również przemienić się w dowolnego Pokemona. Z pomniejszych mocy Mew umie też lewitować, teleportować się oraz stać się niewidzialnym. Niewątpliwie w teorii jest to jeden z najsilniejszych Pokemonów mimo jego niepozornego wyglądu. Hoopa Confined jest dość silna mimo swojej mniejszej formy. Pierścienie na ciele Hoopy potrafią zniekształcać przestrzeń, co pozwala mu przenosić przedmioty, ludzi i Pokemony, przepuszczając je przez swoje obręcze. Mówi się również, że ten Pokemon posiada umiejętność zaginania wymiarów. Więc jest to dość silny Pokemon, biorąc pod uwagę, że może po prostu pozbyć się niebezpieczeństwa poprzez wysłanie osoby bądź Pokemona, który go atakuje, do innego wymiaru lub po prostu do dowolnego miejsca na Ziemi. Pecharunt jest jedynym mitycznym Pokemonem przedstawionym w dziewiątej generacji. Jest to trujący Pokemon, który ma swoim wyglądem przypominać Mochi. Tradycyjne japońskie ciastko zrobione z kleistego ryżu. No, nie wiem jak wy, ale ja tego nie widzę. W każdym razie Pecharunt posiada silnie toksyczne łańcuchy, które zatruwają jego przeciwników oraz mogą wzmocnić wybrane cechy innych Pokemonów, takie jak mięśnie, umysł czy wygląd, co widać po Okidogim, Munkidorim i Fezandiptim, Pokemonach, które są pod wpływem tych właśnie łańcuchów. Pecharunt potrafi też tworzyć mochi, które wydobywa najgłębsze pragnienia i moce ludzi i Pokemonów, które je zjedzą. Co więcej, owe smakołyki powodują, że ten, kto je zje, staje się z nim związany i poddany jego kontroli. Używa on następnie kontrolowanych ludzi oraz Pokemonów, by walczyli za niego. Jest też w stanie kontrolować kilka osób czy Pokemonów jednocześnie, co czyni go dość silnym i niebezpiecznym stworkiem. Axi, Mesprit i Azelf nie wyglądają na zbyt potężne Pokemony, jednak każdy z nich posiada zdolności, które czynią je silniejszymi niż się wydają. Axi potrafi całkowicie usunąć wspomnienia złych osób. Co więcej, Pokemon ten stworzył całą wiedzę, jaka istnieje na świecie. Gdy pojawił się na nim po raz pierwszy, dał ludziom wiedzę niezbędną do rozwiązywania problemów, co pozwoliło im polepszyć swój komfort życia. Według legend Mesprit jest w stanie całkowicie zabrać czyjeś emocje. Większość ludzi boi się tego Pokemona ze względu na to, że często karze tych, którzy nie okazują mu szacunku. Podobno nauczył ludzi, jak odczuwać ból, smutek oraz szczęście. Ma również umiejętność teleportacji, może teleportować zarówno siebie, jak i inne Pokemony czy ludzi. Azelf za to może kontrolować czyjąś wolę oraz przejąć jego ciało. Według legend zranienie tego Pokemona spowoduje, że wszyscy ludzie na świecie stracą swoją wolną wolę, co doprowadzi do tego, że będą kompletnie unieruchomieni na całą wieczność. Pokemon ten jest w stanie zmieniać swoich przeciwników w pewnego rodzaju marionetki bez własnej woli. Ponadto dusze tych Pokemonów mogą opuszczać swoje fizyczne ciała bez umierania. Są w stanie również uspokoić Dialgę czy Palkię, gdy te z jakiegoś powodu się rozwścieczą. A wam przychodzi do głowy jakiś niepozorny, ale bardzo silny Pokemon? Dajcie znać w komentarzach, jestem pewien, że nie wyczerpałem jeszcze tego tematu do końca i w uniwersum mamy sporo takich przykładów. Jeśli film Ci się spodobał i chciałbyś widzieć więcej tego typu zestawień, nie zapomnij zostawić suba, aby nie przegapić kolejnych filmów z pokemonowego uniwersum. A w międzyczasie możesz obczaić sobie ten o religii w świecie Pokemonów. Przypominam wam o sprawdzeniu oferty Holy i zachęcam do wbicia na mojego Discorda, gdzie znajdziecie dużą społeczność naszego ulubionego uniwersum. Dziękuję również patronom, którzy postanowili wesprzeć moją twórczość. Tymczasem ja się z wami żegnam. Do usłyszenia. Hej!